Siemaneczko. Z tej strony Magik05, pan Mr. Magik, czyli pan Magik. To tak, dokończymy nasz świat z panem czarodziejem. Ostatnio pamiętacie, że zabijałem krowy. Teraz jesteśmy w innym miejscu. I powiem wam, że nie wrzucę... Nagrałem drugi odcinek, lecz nie wrzucę go, bo tam jest tylko szukanie baz, takie nudne. Pokazałem, jak się robi tarczę. To będzie nagrany niedługo poradnik z tego, jak się tworzy nowe rzeczy, czyli takie jak strzały widmo, tarcze i stojaki na zbroi. Tam będzie wszystko pokazane ładnie. Chodźmy się tutaj rozejrzeć. To są chyba góry jakieś, ta. O! Coś tam jest. Czy to by była wioska? O, no i na początku nagrania znaleźliśmy wioskę. Ej, no super, super. Ej, wow. Ej, czy tak, takiej była żwirowa? To dali nową wioskę? Przecież to nie było takiej wioski. Była, nie było, to jest teren iglasty. Nie no, super. Co to jest? Burak? Dali buraka? Nie mogę go posiać. Nasiona... Nie no, no nie, panie, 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 panie. Panie. Poprawię sobie słuchawki. Ja to muszę mieć tych więcej buraków. Ja je zabieram. Posadzę im trochę tutaj, ale ja muszę mieć buraki. Ja nie wierzę. Nie będziemy nawet o tych burakach. Mamy kowala, czyli mogą być diaksy. A to jest super. Mogę wykopię jedno. Zobaczę. To jest dirt. Tylko trawa jest po prostu. Bardzo mi się to podoba. Tu mam oczywiście piecyk. Więc przypalimy rudę, bo zebrałem ostatnio. Mam nadzieję, że mi nie podkradną cygany. Zobaczymy, co jest w skrzynce. Pójdziemy jeszcze później do biblioteczki, zbierzemy bibliotekę. Ej, no super, to będzie coś, czuję dobrze. O, ja nie wierzę. Super. Najpierw dajcie mi jabłka. Później dajcie mi chlebek. Weźmy sobie mieczyk w ogóle, nie, to jest full wypas, full wypas. Zostawmy tutaj kwiatka. Może się osiedlilibyśmy się koło wioski takiej. Czy nie, wiecie co, na razie tego nie będę tego robić. Co tu jeszcze ma? Mamy tu bibliotekę.
Co wy chcecie? 38, 24. Węgiel mam. Akurat za szmaragda. Ty chcesz coś za szmaragda? Nie. Zobaczcie wszystko. Otwieramy. To jest kuchnia, czyli po drugiej stronie może być biblioteczka. Super, ej, naprawdę. Ej, co? Dwie kuchnie? Co to ma być? Dobra, ale przynajmniej mamy jakieś żelazne itemki w ogóle. Super, super. Zacznijmy najpierw od budowy domu, albo nie, najpierw... Tak, bo tutaj się jeszcze robią te buraki, więcej buraków, więcej buraków. W sumie jakby tak się osiedlić obok tej wioski, czy to byłby głupi pomysł? Nie wiem, może bym... Ja na pewno wezmę te buraki, wszystko tutaj pozabieram im. Nie to żeby... Ale zabiorę. Spędzimy tu parę nocy. Tylko wybierzmy sobie taki fajny domek z drzwiami jakiś, w którym moglibyśmy zamieszkać na noc. Słyszycie? Słyszycie? Gdzie jesteś, mobie? No ciągle słyszę jakieś mobie, ja w końcu ja je zabijać je będę, no. Ups. Wywalmy, wywalmy. <gasps> Nie! Nigdy! Nigdy różowego tulipana nie wywalę. On mi pomógł. Most! Zaczepistość. Może z tej jaskini tak wyje. No skąd ten zombie? Halo? Czyli tamten domki nie? Może w kuchni byśmy zamieszkali. U kowala. Ile daje burak? O, może to się da piec buraka, co? Chociaż wątpię. Uff. Jeszcze przypalmy to. Połóżmy łóżko tutaj sobie. Tak pięknie przy wejściu. Stwórzmy też crafting. Da się upiec buraka. O, to lipa, ale fajnie, bo zawsze plantacja, tak. Plantacja buraków może być. Schowajmy buraki. Schowajmy na razie też to, będzie później robimy stojak na zbroję. Co jeszcze tutaj schować? Różowego tulipana, marchewki, nasionka, nie, zima się przyda. Krzesiwo się przyda, łopata się przyda, stary kilo, pióra, to. To się przyda.
No i fajnie. Jeszcze ten kilof tu weźmiemy. Ten kilof też odłożymy. Pochodnia się przyda. Dynię jeszcze odłóżmy. Patyki to, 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 to. Weźmy sobie troszkę mięsa. To weźmy sobie jabłka. Weźmy sobie tarczę w razie czego. Nazbierajmy se marchewek. I poszedłbym w jakąś jaskinię. Nie sądzicie, że to by był dobry chyba pomysł. Jakąś jaskinię się teraz udać. Upieczmy sobie ziemniaki. 2 węgla. Jeszcze tak, kopiemy. Muszę zrobić sobie kamienny kilof. Bo nie będę kopać wszystkiego żelaznym. Nie mam kamienia. Super. No nie mam kamienia? Mam kamień. Patyki też mam. I będziemy się zaraz kopać. Zróbmy sobie jeszcze patyków. Zróbmy sobie tyle. Dobra, 12 pochodni. Teraz jakby się tu wkopać? Czy iść do jaskini? Czy po prostu... Nie, ja się jakby tylko po prostu kopać, bo mogę spotkać bruk. Dołóżmy to tu. Dajcie to i sobie zjem. No i dobra, kolejnego dnia ruszymy do jaskini. Ho. Ty, super, to. Nie wierzę. Nigdy wioski chyba nie widziałam. Od Minecrafta 1.8 żadnej wioski nie widziałem i teraz co się z nimi stało, to jest po prostu... Co chcesz, kowal? Chyba mi się nie opłaca, wiesz. Co ci wszyscy... Kucharz. Płatnerz. Płatnerz. Rymarz. To jest drugi rymarz? Nie, co oni robią? Tam wszedł ksiądz. No co mi zamykasz drzwi? Co chcesz? Kapłan, no. W każdym bądź razie nie dam ci nic. Zresztą, co ci villagerowie? Idę spać, idę spać. Mój dom. Z łopatą, tak. I idźmy coś wykopać. Tylko tak w którym miejscu by zacząć, żeby było dobrze. Tutaj bym zrobił takie hop, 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 hop.
Hop. Hop. Się kopiemy. Nie, no ludzie, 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 jak ja... Czy to jest moje szczęście, czy to jest po prostu... Ja nie rozumiem. Od początku samego żelazko, które się przyda. Chociaż słyszę już jakieś szkielety, czy to cokolwiek jest. Jeszcze węgiel! Jeszcze, jak ja ustawiłem to żelazo? Czy w 1.10 jest tyle żelaza, czy po prostu coś ustawiłem z tym żelazem? Bo ja nie wiem, ja naprawdę... Wow! Ile tego? Całą noc tu będę, cały dzień tu będę siedzieć, cały film tu mogę tego kopać. Żeby mi tu jakiś nie spadł teraz. Ile tego węgla? Węgiel się przyda. Nie, może bardziej nawet niż żelazo, więc wykopię najpierw węgiel. Zresztą żelazo tutaj troszkę jest sporo, a tego węgla jest jeszcze więcej. Ej, co się dzieje? Może to byli tak, że potworki się zabija trudniej, ale surowce znaleźć łatwiej. Muszę sprawdzić w tych. O, tutaj już jest koniec. Dobra, dobra. Teraz tu. Weźmy sobie ten bruk. Kopmy to i postawmy bruka zamiast tego. Jeszcze, jeszcze. No nie, no nie mogę. No nie mogę, no nie mogę. Pięknie. Po prostu pięknie. Graj, teraz jest troszkę gorzej, ale... Śniła.
Co ja robię?